Akademia pana Kleksa, szczegółowe streszczenie. Głównym bohaterem książki jest Adaś Niezgódka, dwunastoletni chłopiec, który czuje się samotny i niezrozumiany. Pewnego dnia trafia do tajemniczej szkoły, Akademii pana Kleksa, prowadzonej przez niezwykłego nauczyciela, Ambrożego Kleksa. To dziwny mężczyzna o niebieskiej brodzie, który potrafi latać, zmniejszać się, naprawiać sprzęty spojrzeniem i ma niezwykłe podejście do dzieci. Akademia Akademia mieści się w starym, ogromnym budynku otoczonym ogrodem, a do szkoły mogą chodzić tylko chłopcy, których imię zaczyna się na literę A. Adaś poznaje wielu kolegów, między innymi Aleksego, Anastazego, Alojzego i innych. Wszyscy mieszkają w szkole i mają wspólne zajęcia. Lekcje Lekcje w akademii są inne niż w normalnej szkole. Chłopcy uczą się na przykład kleksografii, robienia kleksów z atramentu i wymyślania do nich historii, przędzenia liter, tworzenia słów z liter wyciąganych z pudełka, latania na motylach, leczenia chorych sprzętów, na przykład chorych parasolek, bajkopisarstwa, pisania bajek i wymyślania opowieści. Pan Kleks prowadzi też zajęcia z geografii bajkowej i doświadczeń magicznych. Często używa tajemniczych przedmiotów, na przykład szklanych kulek, które przechowuje we własnej kieszeni i z których wyciąga różne rzeczy. Pan Kleks Pan Ambroży Kleks to postać pełna tajemnic. Lubi gotować dziwne potrawy, na przykład kolorowe pastylki czy pieczone guziki. Jego broda zmienia kolor w zależności od nastroju. Ma też magiczną piegownicę, z której codziennie przykleja sobie nowe piegi. Codzienne życie chłopcy w akademii spędzają czas nie tylko na nauce, ale też na zabawie. Mogą chodzić do ogrodu, grać w dziwne gry i uczyć się poprzez przygodę. Adaś czuje się tam bardzo szczęśliwy, ale zaczyna też dostrzegać dziwne rzeczy. Tajemnice akademii w szkole pojawia się mechaniczny chłopiec Alojzy Bąbel, który nie potrafi być grzeczny i nie zachowuje się jak inni. Pojawiają się też kłopoty z bajkami. Bajki się psują, bohaterowie znikają, coś się dzieje złego. Adaś zauważa, że pan Kleks ma klucz do drzwi prowadzących do tajemniczego świata bajek.
Pewnej nocy zakrada się za nim i odkrywa magiczny świat, w którym można przeżywać niesamowite przygody. Spotyka tam między innymi księcia Mateusza, czyli byłego księcia, który został zamieniony w szpaka, oraz wiele innych postaci z bajek. Zakończenie niestety, Akademia zaczyna się rozpadać. Pojawia się książę Filip, który niszczy szkołę i świat bajek. Pan Kleks znika, a Adaś budzi się w swoim własnym łóżku. Nie wie, czy to wszystko mu się przyśniło, czy naprawdę przeżył niesamowitą przygodę. Najwa-